W ramach Grand Prix Powiatu Wolsztyńskiego odbyły się zawody wędkarskie na Jeziorze Święte w Krutli. Tym razem wzięło w nich udział 50 zawodników.
Zawody wędkarskie o puchar firmy blacharsko-dekarskiej pana Marka Droździka odbyły się tym razem w Krutni na Jeziorze Świętym o powierzchni 25 hektarów. Do rywalizacji przystąpiło 46 zawodników z Wolsztyna, Obry, Siedlca, krótko mówiąc z całego powiatu wolsztyńskiego. Zaznaczyć koniecznie trzeba, iż zaliczane są do punktacji Grand Prix roku 2001 na terenie regionu Wolsztyn. Dotychczas odbyły się m.in. o puchar burmistrza, Orkanu czy powiatu, a jeszcze w sierpniu będą na rzece Obrze. Dotychczas w klasyfikacji prowadzi Andrzej Przybyła. Trzeba przyznać, że w dzisiejszych zawodach ufundowano wspaniałe nagrody, ale oczy przykuwają puchary. O kategoriach później. Niebo było pochmurne, rano padało, ale wędkarze twierdzili, że pogoda jest idealna. Najważniejsze, że jest tafla na jeziorze, czyli nie ma wiatru. Zawody rozpoczęły się już od 7:00. Wędkarze rzucali takie oto zanęty. Smacznego. A reszta to już oczekiwanie, aż spławik drgnie, a jak się poruszy, to kończy się taką obfitością, jak w przypadku zawodnika numer 23, pana Jarosława Dubkiewicza. Oczekiwanie na rybę to również zaduma nad życiem.
Już o 12:00 komisja sędziowska zaczęła obchód. Najpierw specjalną wagą ważono wszystkie ryby, później tę największą, jednocześnie sprawdzano długość tych najmniejszych, gdyż poniżej 15 cm ryby nie uwzględniano, a nawet groziły za to punkty karne. Co ważne i ciekawe, ryby po sprawdzeniu wrzucano z powrotem do jeziora. Tym razem żony wędkarzy odetchnęły z ulgą. W oczekiwaniu na wyniki brać wędkarska zajęła się kuchnią, o którą, a dokładniej o kiełbaski z rożna, dbały szefowe panie Krystyna i Bernadeta. Przyszedł czas na ogłoszenie wyników. Najwięcej ryb, ponad 4 kg, złowił Wiesław Lachnicki i on też otrzymał puchar za pierwsze miejsce, a także za największą rybę, która ważyła bagatela 380 gram. Drugi był Andrzej Przybyła, trzeci Andrzej Roszak. Puchar dla najstarszego zawodnika otrzymał Alojzy Skwierzyński, rocznik 24, a dla najmłodszego Kamil Dubkiewicz, rocznik 91. Specjalny puchar ufundowano dla Mikrusa. To już nie pierwsze trofeum w kolekcji czteroletniego Wiktora.
830. Potworowski Eugeniusz. Brawo, Geniusz! Szóste miejsce.
Należy przyznać, że pan Marek Droździk w organizowanie zawodów włożył wiele serca. Zabawa przednia.
1740. Domagalski Tadeusz. Ale słabo, ale słabo.
Zablokował się sam.
Kolega Jarosław Dubkiewicz.